Dzisiaj o cechach dobrego inwestora w odniesieniu do rynku krypto, takie dość obszerne wideo zbiorcze, byście nie musieli szukać, co moim zdaniem w największym stopniu przesądzi o sukcesie waszych inwestycji w krypto. Film, rzecz jasna, nie jest poradą inwestycyjną, a inwestowanie w kryptowaluty wiąże się z ryzykiem utraty kapitału. Miej tego świadomość i nie kopiuj ruchów youtuberów. Zaczynamy. Przede wszystkim przez to, że jeśli jesteś osobą, której nie można określić mianem dobrego inwestora, no to prawie na pewno pominiesz ten film. Generalnie takie materiały oglądają zwykle ci, którzy doskonale wiedzą, o co chodzi w inwestowaniu, a przynajmniej mają wiedzę na temat podstaw i przynajmniej mają wiedzę na temat tego, że największą inwestycją jest inwestycja w samych siebie. Pozostali taki materiał oleją, by następnie zadawać pytania na grupie lub przeżywać, że postąpili źle, popełnili błąd, że coś tam nie wyszło i tak dalej, i tak dalej. Dlatego pierwszą cechą dobrego inwestora jest nielekceważenie wartościowych informacji i chęć poświęcenia czasu również i takim nudnym materiałom. Pozostali pytają w nieskończoność, a i tak nic nie wiedzą, w związku z czym nic nie zarabiają, no i finalnie ich przygoda z kryptowalutami kończy się nie do końca miłymi doświadczeniami, jeżeli tak można to ująć. Druga kwestia, a więc wszystko to, co wiąże się z psychologią. Otóż dobry inwestor kupuje wtedy, gdy aktywo nie notuje wzrostów. Cała reszta czeka na górki, zielone świece, starając się wskoczyć do pociągu na pełnej prędkości, najczęściej tuż przed kolejną stacją. Sytuacja z Jupiterem. Cena na listingu mocno zawyżona, kapitalizacja absurdalna, FOMO takie, że ludzie zamieniali hodlowane dotychczas alty na Jupitera. Mówiłem, że to dużo, mówiłem, że mamy FOMO, że token jest przewartościowany, ale koniec końców nie jestem w stanie wygrać z twórcami prowadzącymi większe kanały, których i tak ostatecznie posłuchacie, jak powiedzą wam, że zero przecinek siedem dolara to niezły punkt wejścia, bo na rynku krypto masz tyle racji, ile masz subów. Tak czy inaczej spoko, nie piję do wszystkich. Niektórzy kupili Jupitera z myślą o hossie i byli gotowi na to, by zamrozić swoje środki i gonić cenę przez kilka miesięcy. To jest nieoptymalne wyjście, ja tego nie pochwalam, ale okej. Bardziej piję do tych, którzy teraz twierdzą, że są na minusie i będą Jupitera sprzedawać, bo nie rośnie i tak dalej, i tak dalej. Jest to prosta droga do rozwodnienia swojego kapitału, bo załóżmy, że popełnisz podobny błąd po raz kolejny i znowu pozbędziesz się tokenów i przerzucisz w coś innego. Także spokój i przyjmowanie wszystkiego na chłodno ma fundamentalne znaczenie, jeżeli chodzi o inwestycje. Musisz mieć w sobie spokój, by nie kupować na wzrostach, nie sprzedawać na spadkach, by nie ładować się w projekty na górce, do czego bardzo często prowadzi ekscytacja youtuberów czy generalnie społeczności, niezależnie czy jesteś członkiem grupy telegramowej, czy czytasz komentarze na Xie czy YouTubie. Myśl po swojemu i bez emocji, bo zawsze musisz brać poprawkę na to, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent inwestorów na rynku nie radzi sobie z emocjami, także ich sugestie nigdy nie będą obiektywne. Ja w ogóle dziwię się, że wałkuję te kwestie po raz dziesiąty, a wy nadal popełniacie tak kuriozalne błędy, dlatego wnioskuję, że takie edukacyjne filmy są dla początkujących stratą czasu i najpewniej oglądają je widzowie, którzy i tak już wiedzą, o co w inwestowaniu chodzi.
Jeżeli jednak jesteś początkującym i za dwa dni zapytasz mnie o coś, o czym tutaj mówiłem, no to odpowiem Ci tak samo, jak Ty obejrzałeś mój materiał, czyli wcale. Bo uważam, że na pieniądze zasługują ci, którzy zainwestują w samych siebie przynajmniej minimum wolnego czasu. Wracając do tematu, kwestią kuriozalną jest także no de facto research, tak? Jak ktoś zadaje pytanie na grupie w stylu siema, kupował ktoś token X czy Y, no to w dziesięć sekund później ktoś inny pyta, gdzie to kupić. Co świadczy o tym, że w dalszym ciągu kupujecie w ciemno, choć research ma znaczenie fundamentalne i powinniście czytać o danym projekcie wszystko, co się da, na tyle, na ile potraficie. Tutaj chodzi o wasze pieniądze. Nie rozumiem, dlaczego bagatelizujecie te kwestie, tym bardziej, że gdy chodzi o projekty dopiero wchodzące na rynek. Research, a także świadomość podaży, świadomość tego, jaką mamy kapitalizację początkową, jest w tym przypadku kluczem do tego, by ocenić optymalny punkt wejścia. W przypadku nowych projektów nie możemy posiłkować się danymi historycznymi, zatem cenę wejścia musimy ustalić samodzielnie, tylko na podstawie researchu i bierzemy pod uwagę nie aktualną cenę za token, tylko podaż tokenów i kapitalizację. Musimy wiedzieć, czy dwa dolary za token to dużo czy mało, a żeby to wiedzieć, musimy mieć świadomość tego, ile tokenów mamy w obiegu, ile wynosi market cap projektu, gdzie jest listowany, jaki jest jego potencjał. Inaczej wycenia się token powiązany na przykład z kolekcją N F T, a inaczej L dwa czy L jeden bijące na głowę największych listowanych konkurentów na rynku. Nie da się tego zrobić z głową, jeżeli nie robicie researchu albo wchodzicie z tego względu, że jakiś youtuber wam o tym powiedział lub sugerujecie się tylko hypem w obrębie launchu. E, miejcie świadomość, że przy inwestowaniu rozgraniczamy rozsądek i sympatię wobec projektu. Jest to kolejna ważna rzecz. Zobaczcie, że w wyborach także nie chodzi o sympatię, a zdecydowana większość głosuje tylko ze względu na nazwisko, nie ze względu na program, nie ze względu na działanie i wypowiedzi, a ze względu na nazwiska. Słyszą, że Tusk, to głosują, inni słyszą Kaczyński, głosują, tak samo w krypto nie powinno mieć to miejsca. To, że lubisz Ether, nie znaczy, że masz go kupować po dziesięć tysięcy, to, że nie lubisz Bitcoina, nie znaczy, że masz go nie kupować po dziesięć tysięcy. To, że sympatyzujesz z nowym projektem wchodzącym na rynek, nie znaczy, że masz go kupić za wszelką cenę. Działa to potem tak, że im dłużej myślisz o kupnie, tym bardziej jesteś gotów kupić bez względu na cenę i okoliczności. W inwestowaniu nie ma miejsca na emocje i sympatyzowanie z projektami, gdy jest to dla nas niekorzystne. Trzeba trzymać dystans i umieć ten dystans, e, trzymać niezależnie od sytuacji, czego większość po prostu nie potrafi. Świadczy o tym chociażby fakt, że rynek najczęściej reaguje na wszystkie negatywne, choć zwykle nic nieznaczące newsy. Wystarczy, że ktoś powie, że bitcoin jest do dupy i już tysiące inwestorów pozbywają się bitcoina. By być dobrym inwestorem, musisz stać się niemożliwym do zaszufladkowania tam, gdzie większość inwestorów, bo właśnie ta większość inwestorów to są zawsze te osoby, które nie zarabiają. Paradoksalnie Początkujący zawsze popełnia ten błąd, że podąża za większością, choć większość w tym wypadku to tacy sami początkujący jak i on. Także być może są to dość banalnie brzmiące wskazówki, ale jednocześnie z osiemdziesiąt procent osób popełnia każdy z tych błędów, o których tutaj powiedziałem. Tak więc nawet jeżeli znajdzie się jedna czy dwie osoby, które ten film obejrzą i cokolwiek z niego wyniosą, to dla mnie będzie to i tak sukces, bo prawda jest taka, że nie zrobię milionerów z tysięcy swoich widzów, bo jednym uchem wpuszczą, drugim wypuszczą, ale jak te dwie czy trzy osoby przyjdą mi za parę lat i powiedzą, że dzięki mojemu chłodnemu podejściu do rynku stali się bogaci, no to będzie to tylko i wyłącznie dowód na to, że pozostali tego nie zrobili, bo nie chcieli po prostu mnie słuchać, tak? Jeżeli wy na przykład podejmujecie jakąś decyzję tylko dlatego, że danego youtubera lubicie, bo jest sympatyczny i tak dalej, no to miejcie świadomość tego, że tutaj rozchodzi się o waszą kasę, tak więc ja, mimo że prawdopodobnie nie wzbudzę jakiejś tam waszej dużej sympatii, no to mm, tutaj warto to wszystko rozgraniczyć, czyli rozgraniczyć to, że na przykład was wkurwiam, że mnie nie lubicie i to, co tak naprawdę staram się wam przekazać i porównać to z innymi youtuberami, których darzycie sympatią, bowiem no, jak wiecie, tutaj sympatia nie jest tym, co jest pożądane, jeżeli chodzi o inwestowanie, jeżeli chodzi o wasze własne pieniądze. Tak więc nie sugerujcie się sympatią, jeżeli podejmujecie jakieś decyzje e, odnośnie waszych pieniędzy na podstawie czyichś filmów. Tak więc e, miejcie też świadomość tego, że i takie pułapki tutaj na was czekają, nie tylko jeżeli chodzi o sympatyzowanie z projektami, ale i z influencerami, bo no, ja zdaję sobie sprawę, że nie jestem taką osobą, którą łatwo jest lubić, bo mam pewne takie cechy, które prawdopodobnie większości osób na ogół się mogą nie podobać. Wracając do tematu, ja wiem, że jestem irytujący, wiem, że jestem zarozumiały, ale też wiem, do jakiego punktu doszedłem od zera i jak to zrobiłem. Tym wszystkim się z wami dzielę i nie boję się powiedzieć, że ktoś tam nie ma racji. dziewięćdziesiąt procent prawdopodobnie uzna mnie za gbura, ale tych kilka osób doceni, że jestem, wydaje mi się, głosem rozsądku na polskiej scenie krypto, gdzie nie brakuje klaunów karmiących początkujących głupotami. Zatrzymaj się na moment, pomyśl logicznie, zastanów się, kto mówi do rzeczy, a kto wciska ci kit tylko po to, by zrobić karierę na YouTubie. Mnie lubić jest ciężko, ale chcę, żebyście zarobili tak samo jak ja, zamiast zarabiać na was, bo jestem tu po to, byście wzięli sobie do serca kilka rzeczy z mojego podejścia, tylko po to, by udowodnić sobie, że pewne schematy, którymi kierowałem się przez te wszystkie lata, są kluczem do tego, by zarabiać na krypto pieniądze i że moja strategia, moje podejście do inwestowania, wszystko to okaże się równie skuteczne w waszym wypadku. Kwestia tego, czy zaufacie tej argumentacji własnej logice i rozsądkowi, czy może podążycie zupełnie inną drogą, bo uznacie, że liczba subskrypcji na kanale jest jakimś dowodem wiedzy i słuszności poglądów, także tutaj to wszystko jest w waszych rękach, to wszystko zależy od was. Tyle na dzisiaj, do usłyszenia, cześć.